Hej siemaneczko, z tej strony Matrix, witam was dzisiaj w kolejnym odcineczku z serii oczywiście Zagrajmy sobie w G T A San Andreas Prawdziwe Życie. I oczywiście standardowo na samym starcie zachęcam was do zasubskrybowania kanału i oczywiście do wbicia na TikToka, jak i również na Instagrama. Słuchajcie, drodzy widzowie, w poprzednim odcineczku jeździliśmy na tirach i było, że tak powiem, co robić. Na ten moment y, mamy do roboty w sumie tak, że y, Szymonek, nasz ulubiony, zajebisty, przezajebisty kolega, który nas y, wyjebał do szpitala, y, załatwił nam spotkanie z bardzo wpływowym człowiekiem. Skąd on go zna, to ja nie wiem. Y, w każdym bądź razie mamy załatwione na dzisiaj spotkanie z bardzo wpływowym człowiekiem, który y, może nam doradzić wszystkiego odnośnie biznesów, odnośnie zarabiania. Także mamy się dzisiaj z nim spotkać. No i oprócz tego tak, yy, mamy, musimy się rozliczyć z podatków yy, z tira i z T P. Yy, bo jak widzicie, mam czterdzieści trzy tysiące. Jest to cała kwota z tych yy, załadunków. Ale jak to yy, przystało, oczywiście musimy sobie wszystko yy, odjąć, że tak powiem. Czyli tak, połowa to były podatki z tego, plus osiem tysięcy wynajęcie tego tira z yy, naczepą, więc zostanie nam, no, umówmy się, zostanie nam niedużo, ale ile to zaraz wam pokażę, więc pstryk i zaraz się widzimy, bo to porozliczam, więc pstryk. Okej, drodzy widzowie, jak widzicie, tyle nam zostało po odjęciu podatków, kosztów wynajmu, no i w sumie tyle, tak? Czyli piętnaście tysięcy mamy. Z jednej strony niedużo, z, z drugiej nie mało tak naprawdę, bo jakby patrzeć, no nieźle się dało zarobić na tym tirze. W każdym bądź razie będziemy musieli sobie ogarnąć w późniejszym czasie yy, własnego tira. Czekajcie, jeszcze sobie na szybkości wyciszę telefon. O, dobra. Na szybkości będziemy sobie musieli ogarnąć własnego tira, czy własne po prostu, no, własnego pick-upa, żeby po prostu móc y, dowozić już na własną rękę, a nie płacić niepotrzebnie osiem tysięcy za wynajem ciężarówki, tak? Y, dobra. Y, słuchajcie, ja bym jeszcze chciał, bo mamy dość y, fajnie w sumie gotówki, można powiedzieć, bo piętnaście tysięcy, tak jak powiedziałem, to ani nie dużo, ani nie mało. Chciałbym przelecieć się... Czekajcie, czekajcie.
Gdzie to było? A, tu było, dobra. Możemy teraz... Chciałem się jeszcze w to miejsce przelecieć, gdyż jest tam po prostu ten nasz salon aut używanych. Chciałbym sobie zobaczyć, na co w tym momencie nas stać, czy w ogóle nas na coś stać. Najlepszy byłby jakiś pick-up, ewentualnie jakiś mały busik dostawczy. Ale zobaczymy, co nam się uda wyrwać w tych pieniądzach, tak? Więc ja sobie już złapię elegancko stopa, a zobaczymy się za chwileczkę. Okej, jak widzicie, udało mi się złapać stopa, już jestem na miejscu. Już właśnie pojechał tamten polonezik, ale dobra. Co my tu mamy? Tak naprawdę już widzę jakąś różnorodność, bo podoba mi się, że e, jest tutaj e, Fiat Ducato. Dobrze powiedziałem Ducato? Czekajcie. Aż sobie zweryfikuję, bo powinien mieć tutaj... Nie, nie ma nic napisane, ale wydaje mi się, że to był Ducato. Chociaż nie ma... Zresztą, yy, mamy tutaj Fiata, w sumie nawet dwa, bo i sto dwadzieścia pięć P, ale zależy mi na tym ze yy, paką, jak dobrze wiecie. Bo wtedy nam to umożliwia przynajmniej zarabianie i zarabiamy na danym samochodzie, tak? Zaraz zobaczymy, po ile on tutaj stoi, ale widzę, że jest mega, mega w kurwę drogi, <laughs> że tak powiem. I w sumie, że tak powiem, na nic za bardzo nas nie stać na ten moment, nawet na B M K. Quad jedynie i motory, że tak widzę. Ale pytanie, czy jest to sens kupować? Czy nie lepiej by było przyoszczędzić nadal i kupić po prostu tego yy, Fiata Ducato, tak? Bo raczej wydaje mi się, że lepsza opcja to by było wziąć i przyoszczędzić, nie? Ale cholera wie. Yy, w każdym bądź razie tak. Ja sobie jeszcze kupię jakąś przekąskę. Okej. Magia G T A, czyli brak przekąsek i jedzenie powietrza. Ale dobra, mamy się spotkać z tym biznesmenem jeszcze dzisiaj, ale ja jeszcze proponuję wejść sobie na eleganckości do banku i wpłacić tą większą kwotę, żeby nami yy, nie ukradli. Czekajcie, bo na nie gdzie był ten bank. Ej, what the fuck? Boże, nie wiem, gdzie ten bank był. Bo mi się nie chce nawet on wyświetlić, bo mi się wydaje, że on był yy, tutaj, w tych miejscach, rejonach. Dobrze pamiętam.
Poczekajcie, drodzy widzowie, zaraz sobie to sprawdzę, bo coś mi się zepsuło. Bo wydaje mi się, że bank gdzieś był tutaj. Także poddajcie mi chwilkę. Okej, drodzy widzowie. Jak widzicie, ja się troszeczkę przeszłem, bo mieliśmy się z tym biznesmenem spotkać w jego apartamentowcu. A mianowicie, jak możecie sobie zauważyć, mamy apartamentowiec i to jest, kurczę, bardzo niezłych e, kalibrów, że tak powiem. Także my musimy tam lecieć, mamy się spotkać e, w sumie w jego mieszkaniu, z tego co aktualnie patrzę. Taką mi wiadomość wysłał. E, mamy się z nim zobaczyć w jego mieszkaniu, które znajduje się tam mniej więcej gdzieś e, po środku, nawet i wyżej w sumie, z tego co yy, wiem. Także dobra. Zobaczymy, co ten biznesmen będzie chciał nam yy, w ogóle powiedzieć, bo jestem mega tego ciekaw. O, jakiś wypadek, jakaś akcja w ogóle, patrzcie. O kurde, co tu się dzieje? Masakra! <clears throat> No, dobra. Czekajcie, pierwsze przejdę. Pyk, pyk. Okej. Jesteśmy już pod tym wieżowcem. Jak widzicie, Eclipse Towers. <clears throat> O kurde. Jak widzicie, Eclipse Towers. Także widzę, że e, bardzo bogaty apartament. Tu jeszcze ma parking, patrzcie, podziemny. W sumie w takich apartamentach to już muszą być takie parkingi, bo za to się tu w sumie płaci, tak? Ale dobra, wchodzimy. Dobra, zrobimy sobie... O, tutaj jest ten nasz biznesmen. Będziemy musieli z nim zaraz porozmawiać, ale chciałbym się jeszcze po tym jego mieszkaniu rozejrzeć. Jak widzicie, ma wszystko ładnie, bardzo wykończone. Yy, typu obrazy, dywany. Ale najbardziej mi się podobają te jego drzwi, bo mało spotykane są w G T A takie szklane drzwi, ale dobra, nie będziemy się drzwiami podniecali. Yy, mamy tutaj, jak widzicie, jakby jakieś biuro, można powiedzieć. Pewnie do za- zarządzania wszystkimi nieruchomościami. Tu mamy jakąś gazetę. Okej. Eee, jakieś książki, jak możecie zauważyć. Mm, tutaj mamy też jakieś książki. Jak widzicie, możemy sobie normalnie te tytuły przeczytać, co jest bardzo fajne. Mamy również telewizor ze całym sprzętem audio, że tak powiem. Okej.
E, tutaj nie możemy wejść. E, tutaj, jak widzicie, sypialnia z garderobą. Okej. Widzicie jakieś szpilki, pewnie ma również żonę, ale żony aktualnie nie ma, jest sam biznesmen z tego co widzę. Em, łazienka, okej. Na dwa zlewy, w sumie fajny bajer. Bo mało spotykane dwa zlewy, ale tak jak mówię, nie będziemy się tu podniecać apartamentem, bo przyszliśmy tutaj z naszym biznesmenem pogadać. Jeszcze się tutaj rozejrzę. Kuchnia, dwa piekarniki i rachunki za prąd rzędu osiem tysięcy. Także nie. <laughs> Okej, dobra. Panie biznesmenie, bo miałem tutaj z panem porozmawiać odnośnie biznesów, odnośnie zaczęcia yy, bycia po prostu yy, po prostu zaczęcia danego, danych biznesów, tak? Chcia, chciałem po prostu się poradzić, tak? Yy, więc tak. Yy, słyszałem po prostu o twoim sukcesie w biznesie. Jak udało ci się osiągnąć taką sławę? I bogactwo? Powiedz mi.
Dzięki za komplement, C J. Nie było łatwo, ale uważam, że kluczem do sukcesu jest ciężka praca i determinacja. Trzeba mieć jasno określone cele i konsekwentnie do nich dążyć.
Okej. Powiedz mi, czy jest coś, czego powinien unikać, jeśli chcę odnieść sukces, y, tak jak ty w biznesie?
Oczywiście. Trzeba unikać ryzyka bez dobrego planu, a także unikać podejmowania decyzji pod wpływem emocji. Trzeba mieć też zdrową dawkę samodyscypliny i wiedzieć, kiedy trzeba się zatrzymać i odpocząć.
Okej. Powiedz mi, y, czy są jakieś konkretne kroki, które powinienem podjąć, jeżeli chcę y, p- założyć własną y, działalność, firmę?
Na pewno! Pierwsze, musisz dokładnie przebadać rynek i dowiedzieć się wszystkiego o swojej branży. Po drugie, musisz utrzymać dobry biznesplan i wykazać się umiejętnościami zarządzania finansami. Wreszcie, musisz mieć zespół ludzi, którzy będą w stanie ci pomóc, a także być gotowy na, wyzw- na wyzwania i trudności, jakie przynosi życie przedsiębiorcy.
Dzięki za dobre rady. Myślę, że będę mógł z nich skorzystać w niedalekiej przyszłości.
Nie ma za co, C J. Życzę ci powodzenia w twoich przyszłych przedsięwzięciach.
Okej, drodzy widzowie, jak widzicie, dostaliśmy dość bardzo fajne, moim zdaniem, rady. Warto się zawsze takich, że tak powiem, ludzi popytać. Yy, I warto, żeby nam doradzili, tak? Bo wtedy jest nam po prostu łatwiej cokolwiek osiągnąć w życiu i nie musimy się tak, że tak powiem, wysilać i dążyć do wszystkiego. Yy, też musiałem zrobić małe cięcie, bo standardowo telefony, fotowoltaika i te sprawy. Ale dobra, wróćmy do naszej serii. Ja temu biznesmenowi bardzo dziękuję. Na pewno się z nim jeszcze kiedyś spotkamy na jakiejś scenie biznesowej. Możemy, będziemy chcieli zrobić z nim właśnie yy, biznes jakiś bardzo ciekawy. W każdym bądź razie wychodzimy. Yy, z tego, co yy, widzę, tak jak mówiłem i wcześniej, ale powiem to jeszcze raz, bardzo ładnie się on urządził, jak to na biznesmena w sumie przystało. Ale ciekawi mnie jeszcze tutaj, czy mamy coś, czy tylko ma po prostu, czy tylko... Okej, są wszystkie jego pojazdy w garażu. Myślałem, że tu coś stoi ciekawego, ale niestety nie. W każdym bądź razie tak. Chciałbym coś pomyśleć w następnym odcineczku o otwarciu firmy. Bo też y, znalazłem nowe możliwości. Jak widzicie, też mamy dosyć pieniędzy, żeby kupić tamtą restaurację niedaleko Grove Street. Ale też chciałem jednego moda przetestować, który jest, y, że tak powiem, y, u mnie nowy. A mianowicie właśnie na kreowanie, bi-, y, na stworzenie własnego biznesu, tak? Więc chciałbym zobaczyć, jak to wszystko działa. I pewnie zobaczymy, także drodzy widzowie, dajcie znać, co byście chcieli otworzyć, czy idziemy w tamtą restaurację i mamy tam normalny dochodzik, jakieś tam dostawy mniej więcej później będziemy robić. Yy, czy otwieramy swój własny biznesik, stricte coś własnego, tylko wtedy bym musiał wziąć jakąś małą pożyczkę, małą. No z pięćdziesiąt tysięcy bym musiał wziąć, niestety wziąć, yy, w pożyczce. Yy, I tak to by to w sumie wyglądało, tak? Bo sam zakup jakiegokolwiek samochodu i zarabianie na tym, no to wiecie, że to swoje kosztuje. Także dawajcie znać, co byście chcieli i trzymajcie się, do zobaczenia. Myślę, że ten odcinek się wam spodobał i, i na razie.